Bardzo ciekawe trasy
Witajcie w pierwszym odcinku. Pierwszy odcinek oficjalny. Poprzedni, który dopiero co zobaczyliście, był z lekkim przymrużeniem oka. Bardzo się cieszymy, że tak pozytywnie przyjęliście nasz projekt. Daje to nam dodatkowego kopa do jeszcze większego wysiłku, aby Wam pokazać ten świat rowerowy z jak najfajniejszej strony. Co będzie w pierwszym odcinku? W pierwszym odcinku będzie relacja z zimowego szaleństwa na Dzikowcu, która odbyła się trzydziestego pierwszego stycznia. Jest to taka mała zaległość, jesteśmy to winni chłopakom z Dzikowca, pewnie na to czekają już bardzo długo. Ale przy okazji zapraszamy Was na wiosenną już jazdę na Dzikowcu, która będzie dwudziestego pierwszego marca w sobotę, w pierwszy dzień wiosny. Więc jeśli Wam rowery się troszeczkę przykurzyły przez zimę, to je odkurzajcie i zapraszamy na wiosenne jazdy na Dzikowcu. Tyle. Cześć, jesteśmy pod Dzikowcem. Z nami jest kierownik ośrodka narciarskiego, który nam krótko opowie dzisiaj o tym, skąd się to wszystko wzięło, dlaczego, dlaczego tu. Więc witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Skąd wziął się pomysł? Tutaj to jest długa historia, bo ileś lat, dwadzieścia, chyba gdzieś koło trzydziestu lat trzeba się cofnąć do tyłu. Jeszcze jak kopalnie tutaj były na naszym terenie, więc stąd był pomysł, żeby zbudować ośrodek, w którym mogliby trenować zawodnicy nawet wyczynowo. Później był taki okres martwy, kopalnie upadły i nie wiadomo, co z tym było robić i w pewnym momencie gmina wpadła na pomysł, że trzeba jednak to odnowić, bo generalnie wszystko tutaj funkcjonowało. Zostało troszeczkę rozkradzione przez jakichś tam ludzi <laughs> miejscowych. No i gmina doprowadziła to do porządku, zakupiła kolej, bo na początku tutaj był orczyk, później gmina zakupiła kolejkę dwuosobową, krzesełko dwuosobowe.
Później po paru latach powstało też naśnieżanie, oświetlenie stoku. No i to już po prostu jest koło zamachowe, które samo się napędza i coraz więcej nam przybywa narciarzy, rowerzystów, także ośrodek żyje, tętni, powstał nowy budynek obsługi ruchu turystycznego. No, to fajnie funkcjonuje już teraz.
Jest ciekawe, że w naszych, w ogóle w tym miejscu, gdzie mamy stok narciarski, zimą generalnie wiadomo, narty, snowboard, to wszyscy wiemy, że można jeździć, bieg, trasy narciarskie, biegowe, a od niedawna można też pojeździć na rowerze zimą, latem, właśnie na Dzikowcu, gdzie w, po polskiej stronie tego jest mało. Skąd się wziął pomysł, kto to w ogóle rozkręcił i no, skąd taki fajny, fajny fan na taką, na taką zajawkę jak rowery zimą?
Yy, Tutaj zatrudniliśmy pana Grzegorza Wójcika, który od iluś tam lat zajmował się takimi rzeczami, organizował na Chełmcu kiedyś Mistrzostwa Europy. No i on tak naprawdę, on to wszystko pociągnął teraz z Łukaszem Kozłowskim, obydwaj to, no, można powiedzieć, ciągną całą tą sprawę, mają chłopaki pojęcie o tym. To jest ich taki konik.
Od czego się zaczęło?
A zaczęło się, można powiedzieć, od tamtej góry, co widzimy w, w oddali. Na Górze Chełmiec w dwa tysiące czwartym roku odbyły się Mistrzostwa Europy. My tam z kolegami, znajomymi przygotowaliśmy trasę. Później chcieli, chcieliśmy znaleźć jakąś fajną górę, gdzie można by było pojeździć. No, padło na Dzikowiec i tak od dwa tysiące piątego roku się powoli kręci z jakąś tam przerwą. Yy, I w sumie teraz mamy dwie trasy, z czego wszystkich były trzy, bo jedną nam zamknęli zieloni, bo to jest tutaj rezerwat przyrody. Yy, Zbudowaliśmy trasę na szczycie Dzikowiec Wielki, tutaj oddalona jest kawałek dalej. I w tamtym roku skończyliśmy budowę nowej trasy, takiej z drewnianymi przeszkodami. No, bo mogę powiedzieć, że frekwencja wzrosła trzykrotnie.
Tak jest.
One lion, one king. One lion, one king. Kilo, kilo, amongst the people.
No, są pierwsi zawodnicy. Super. Powiedzcie nam, jak tam na trasie?
Ciężko, trochę lodu, ale ogólnie spoko, jak najbardziej.
Pan chyba bardzo fajny, co?
Pełną parą. Jak najbardziej.
Jak, jak się jeździ zimą?
Ciężko, ale jak jest zgrana ekipa, to bomba.
Powiedzcie mi, czy pierwszy raz tu już jesteście, czy wcześniej też jeździliście?
dwudziestego siódmego grudnia tutaj zorganizowaliśmy z mojej inicjatywy. Wpadłem na pomysł, żeby pojeździć zimą. Oglądałem się filmików z Alp i pomyślałem, że można to u nas zrobić. Pytałem na Czarnej Górze, nie, nie dostałem odpowiedzi, zostałem na Dzikowcu. Dzikowiec jest blisko, mamy tu kolegów. No i wpadliśmy dwudziestego siódmego grudnia, było nas około trzydziestu pięciu osób. No dzisiaj też stopniało, nie wiem, czy się bali.
Może za dużo śniegu napadało.
Może też się tego bali. A My nie damy się śniegu, kurde, ważna jest zabawa.
Fajnie mieć fun, fajnie nie odwieszać rowerów na kołek, tylko jeździć cały rok, bo to jest w końcu życie, tak? Wszyscy, wszyscy to kochamy.
Nigdy nie składałem roweru na zimę, zawsze serwisowałem dwa trzy dni i dalej. I przed wiosną znowu to samo.
No to super.
Daje, daje mi zabawę jazda na śniegu. Nie jest to samo co na suchym lądzie, znaczy suchym lądzie, na suchej nawierzchni czy też błocie. Na śniegu jest całkiem inaczej, można się bawić.
Bardzo uczy kontroli, ponieważ rower cały czas ucieka, cały czas trzeba kontrować, nogi wystawiać, także to jest bardzo dobrze uczy.
Tak, zimą też możemy bawić się, znaczy z rowerem, wyczuć rower. Ja akurat jestem posiadaczem nowego roweru, jeszcze go nie znam za bardzo dobrze, ale tutaj jak mi ucieka pod, ucieka mi pod tym śniegiem, już się uczę nim kontrolować dokładnie. No i myślę, że wyjdzie to pozytywnie na mój progres na sezon letni. Dzisiaj trzydziestego pierwszego stycznia odbyła się druga edycja Zimowego Szaleństwa na Dzikowcu. Przybyciem tutaj pokazujemy, że nie mamy żadnych barier, jeśli chodzi o uprawianie downhillu, freeride'u na rowerach zimą. I zapraszamy wszystkich na kolejną edycję jeszcze w tym roku przed zakończeniem zimy. Oscylujemy, że to będzie pożegnanie zimy z spaleniem marzanny na Dzikowcu. Zimowe szaleństwo na Dzikowcu! Kiedy? Na pożegnanie zimy.
Na spalenie marzanny.